Szczęście, zdrowie, dobre relacje z innymi. Czy jest jakaś recepta na te wspaniałości? Myślę, że nie ma jednej. Badacze wciąż szukają, a psychologowie ostatnio podpowiedzieli, że jest pewien trop we wdzięczności. Osoby wdzięczne, okazujące wdzięczność, czujące wdzięczność posiadają powyższe cechy. Tutaj pod filmem znajdziesz link do prezentacji, gdzie są zebrane wyniki badań nauk społecznych z tego obszaru. Jest tam m.in. o tym, że osoby wdzięczne rzadziej zapadają na depresję, łatwiej podnoszą się z tarapatów, mają lepsze relacje z innymi, dobrze śpią i tak dalej. Skoro wdzięczność to taka wspaniała kompetencja, to jak się za nią zabrać, jak ją rozwijać? Jest parę mechanizmów. Po pierwsze, prowadź dziennik wdzięczności. Raz w tygodniu wypisuj 3 zdania w formule jestem wdzięczny za, ponieważ. Na przykład jestem wdzięczny, że 1000 osób ogląda te filmy, bo mam siłę, żeby robić następne. Kolejna sprawa to nawyk wdzięczności na piśmie. Pisz karteczkę, maila osobie, która zrobiła dla ciebie coś dobrego, której chcesz okazać wdzięczność. Oraz trzeci sposób to spraw z okazywania wdzięczności w miejscu pracy rytuał. Po prostu publicznie dziękuj. Publiczne dziękowanie mocno, mocno rozwija kompetencje wdzięczności i ją upowszechnia. Zatem droga do szczęścia, zdrowia i pomyślności jest przez wdzięczność. Wobec tego bądźmy wdzięczni.